Łukasz, za wami już dwa tygodnie przygotowań. Powiedz, jak oceniasz dotychczasowy okres pracy?
Co myślę, że oceniam na pewno bardzo pozytywnie, nie da się ukryć, bo wiadomo, no trochę świeżej krwi weszło tutaj do nas do szatni, ale widać, że wspólny język szybko złapaliśmy z nowymi kolegami z drużyny. I jeśli ma to wyglądać tak jak dotychczas, czyli ta praca na treningu, czy atmosfera, w którą stronę to idzie, a idzie w, myślę w bardzo dobrą stronę, to naprawdę nie możemy się już doczekać ligi i chcemy przełożyć po prostu pracę na treningach, po prostu na boisko już piłkarskie w trakcie sezonu i myślę, że to przyniesie efekt.
Jesteśmy teraz na obozie, tak jak w poprzednich latach, również i teraz jesteśmy w tym samym ośrodku w Wiki Sanok. Powiedz, jak oceniasz tutejsze warunki?
No ja to osobiście tutaj jestem bodajże trzeci raz i czy to jest właśnie w zimę, czy w lato, nawet teraz jak właśnie rozmawiamy, to świeżo po treningu, to od razu włodarze tutaj obiektu wjechali na boisko nam przygotować już pod drugi trening, także nie, warunki są ekstra, jeśli chodzi naprawdę o infrastrukturę, także nie ma do czego się doczepić, bo to i trawa, na jakiej trenujemy, czy wyżywienie stoi na najwyższym poziomie, także naprawdę jesteśmy zadowoleni.
W takim razie, jak wygląda wasz przykładowy codzienny plan treningowy podczas tego obozu?
Podczas tego, co no wiadomo, zostało nam już w chwili obecnej półtorej tygodnia do ligi, także no wiadomo, że nie, że nie trenujemy lekko, broń Boże, ale jest to robione tak z głową, że mamy te dwie jednostki treningowe. Rano zawsze spotykamy się na boisku, tutaj właśnie głównie jakieś treningi taktyczne, po południu czy to stałe fragmenty plus siłownia, także co no na pewno dwa razy dziennie trenujemy i zawsze po treningach mamy tutaj dostęp do zimnej wody, do regeneracji, także co no, trening rano na boisku, po południu siłownia, później regeneracja w basenie, plus cały czas dostępni fizjoterapeuci, także naprawdę mówię, że praca, jaką tutaj wykonujemy, czy wykonywaliśmy już przez te dwa tygodnie wcześniej, naprawdę zaowocuje w trakcie sezonu.
Czyli rozumiem, że jeżeli chodzi o obóz, bardzo fajnie, natomiast jak wasze nowe relacje z zawodnikami, którzy teraz przyszli do nas?
Nie ma czegoś takiego, że widać, że to są nowi zawodnicy, tak można nawet powiedzieć, wiadomo, że muszą trochę tak podłapać to, co po prostu już wcześniej staraliśmy się robić na boisku i naprawdę szybko się zaadaptow- zaadaptowali do, <laughs> do tych panujących właśnie warunków na boisku i naprawdę no nie mogę się doczekać ligi, bo to jeśli chodzi personalnie, jakie osoby do nas przyszły, to widać, że naprawdę i atmosfera jest bardzo dobra w zespole, czujemy ten głód piłki i chcemy to jak najszybciej przenieść po prostu na ligowe boiska.
No to czekamy na rozpoczęcie ligi i trzymamy mocno kciuki. Do zobaczenia, dzięki.